Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Sterowanie cyfrowe. Dzisiaj wydanie specjalne tej serii. Na dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować nowość, jaka pojawiła się na rynku, jeżeli chodzi o dekodery dźwiękowe. Aktualnie w kadrze widzicie stronę RailBox Electronics, na której mam otworzoną zakładkę z dekoderem, który tak naprawdę według mnie zrewolucjonizuje rynek dekoderów dźwiękowych. Dlaczego? Zanim o tym powiem, jeszcze krótka informacja o samym dekoderze. Jest to dekoder o numerze katalogowym RB2300. Poniżej jest krótki opis tego, jakie ma możliwości ten dekoder. No i najważniejszy z tych punktów jest tutaj możliwość włączenia lub wyłączenia Wi-Fi przez funkcję DCC. Co to oznacza? Oznacza to, że osoby, które nie znają się na obsłudze takich rozbudowanych i skomplikowanych urządzeń jak programatory do dekoderów dźwiękowych, umożliwia ten moduł Wi-Fi wgranie dowolnego dźwięku do naszego dekodera. Wystarczy w tym celu tylko przeglądarka, no i podłączenie się za pomocą komputera, wykorzystując Wi-Fi. W jaki sposób, to pokażę w dalszej części filmu. Teraz chciałbym jeszcze pokazać właśnie tutaj tą najważniejszą rzecz, to, że właśnie ten dekoder ma taki dodatkowy właśnie moduł, który umożliwia komunikację z tym dekoderem. To jest naprawdę według mnie coś, co zmieni, wydaje mi się, podejście do dekoderów dźwiękowych, ponieważ no, ja do tej pory na rynku nie spotkałem się z takim czymś, żeby można było sobie tak w taki łatwy sposób wymieniać, czy dogrywać, czy wgrywać dźwięki do dekodera. Dodatkowym fajną rzeczą w tym dekoderze jest jego cena. Proszę zobaczyć, jaka jest cena dekodera. Dekoder kosztuje niecałe 200 zł. Jest to naprawdę cena bardzo konkurencyjna w stosunku do aktualnie cen dekoderów, które sięgają prawie 500 zł za dekoder. Tutaj wydaje mi się, że jest to coś, co naprawdę jest dużym plusem, jeżeli chodzi o kupno i decyzję przy wyborze tego dekodera. No bo tak naprawdę w cenie normalnego, zwykłego dekodera mamy tak naprawdę tutaj dwa dekodery. Bo kupując dekoder normalny, który kosztuje 500 zł, mamy tak naprawdę tutaj dwa dekodery za po 200 zł. No i na dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać właśnie, w jaki sposób bardzo prosto można sobie podłączyć się do tego dekodera, wymienić na przykład dźwięki na jakieś wybrane, które nas interesują, do lokomotywy, którą na przykład chcemy się pobawić na makiecie. I wystarczy w tym celu, tak jak powiedziałem, przeglądarka oraz komputer. Także zapraszam do oglądania dzisiejszego filmu, na którym pokażę, jak fajnie można się bawić tym dekoderem.
Aktualnie w kadrze widzicie właśnie jeden z takich dekoderów. To są właśnie dekodery dźwiękowe od RailBoxa RB2300. Tak wygląda opakowanie. W opakowaniu mamy dekoder. Od razu przylutowany jest głośniczek. Dodatkowo mamy, tak jak w dekoderach RailBoxa, mamy od razu kondensator, a do głośniczka mamy jeszcze takie pudło rezonansowe. Tu mamy trzy rodzaje takiego pudła. Dodatkowo na opakowaniu tutaj mamy taką krótką instrukcję tego, jak tutaj należy postępować właśnie z tymi dekoderami dźwiękowymi. Domyślnie tutaj na górze mamy informację o tutaj w tym miejscu. To jest tutaj na samym górze mamy informację, że już tu są wgrane dwa przykładowe dźwięki. Dźwięki są wgrane do elektrowozu EP08 oraz spalinowozu BR232. No i tutaj instrukcja, jak należy postępować. Tu mamy link do strony, gdzie możemy sobie zarządzać tymi dźwiękami, czy tworzyć tak naprawdę dźwięki. To pokażę w dalszej części filmu. Tutaj mamy instrukcję, jak należy postępować, aby włączyć możliwość właśnie wygrywania tych dźwięków. No i pod spodem właśnie jak się dostać do strony, która właśnie umożliwia wgrywanie nowych plików z dźwiękami. I oczywiście rysunek poglądowy, jak wygląda dekoder, jak są podłączone wejścia.
Tak standardowo. Ja już tutaj mam jeden dekoder podłączony. Do tego celu wykorzystałem sobie tutaj tester, który gdzieś tam kiedyś pojawił się u mnie już wcześniej na kanale. Był taki film dedykowany właśnie temu testerowi dekoderów. No i jest okazja akurat, żeby sprawdzić właśnie, jak ten dekoder działa już właśnie na tym testerze. No i oczywiście centralka też od firmy RailBox. Multimouse'a mam od firmy Roco. Po podłączeniu tych wszystkich elementów włączam sobie centralkę. No i tutaj mam podłączony dekoder do wejścia PLUX22. Standardowo mam przylutowany głośniczek. Do głośniczka tutaj przymocowałem już te pudło rezonansowe, tak żeby lepszy dźwięk wydawało. No i teraz możemy sobie sprawdzić właśnie te dźwięki. I teraz tak, tutaj są dwa dźwięki wgrane za pomocą odpowiedniego CV, które możemy sobie zmienić. Dajemy sobie opcję programowania. Wchodzimy sobie na odpowiednie CV, wpisujemy sobie 202, to jest 202, to jest CV, za pomocą którego możemy sobie przestawić. Możemy sobie przestawić, jaki mamy dźwięk. I tutaj mamy dwa. Jedynka to jest właśnie ten elektrowóz, a dwa to jest właśnie spalinowóz. I tutaj wybrany aktualnie jest jedynka, czyli ten elektrowóz. Na razie tak zostawmy. Wybierzmy sobie tę jedynkę, zatwierdźmy. No i teraz jak to wyglądają te dźwięki. Jedynka to jest, tutaj słychać, mam nadzieję, że słyszycie. To jest załączenie właśnie dźwięku F1, tak standardowo w większości dekoderów. F2 to jest dźwięk taki sygnał. No i tutaj mamy jakieś inne dźwięki. Z tego co pamiętam, to na przykład ciekawy jest F15, to jest zapowiedź peronowa. Zobaczmy. No tu coś się nałożyły dźwięki. Muszę powyłączać, bo się tu powłączały jakieś inne. O. No i teraz jeszcze raz tutaj mam dźwięk. No i teraz F15.
Także zapowiedź peronowa. Strasznie cicho słychać. Mam nadzieję, że coś tam usłyszeliście. No i tak, jeżeli chodzi o dźwięki, możemy sobie przełączyć teraz, na przykład przełączymy sobie na to jest oczywiście dźwięk EP08. Teraz przełączmy sobie na dźwięk związany ze parowozem. Zobaczymy, jaki to będzie dźwięk. To jest tak, programowanie. Programowanie to jest OK. Zmiana CV, damy sobie 202 i zmieniamy sobie na dwójeczkę. No i teraz jedynka. No i słuchajcie, już troszeczkę inny dźwięk jest. Dźwięki też powinny być inne. F2 powinien już być inny dźwięk. Tak, troszeczkę inny dźwięk jest. Tak, są inne dźwięki już. No i to jest standardowy, tak jak w większości mamy dekodery dźwiękowe. Tutaj jakby nic więcej nie ma niż standardowy dekoder dźwięku. Natomiast cała zabawa właśnie polega na tym, że możemy te dźwięki sobie zmieniać bez wyłączania takiego dekodera, bez podłączania go specjalnie do odpowiedniego dlaczego tu ma dźwięk? A tak, już skończył się dźwięk. Do odpowiedniego urządzenia, które nam to programuje. W jaki sposób to robić? No, musimy odpowiedni CV włączyć. Zaraz Wam to pokażę, tylko przejdę do ustawienia na komputerze, jak to wygląda. Tutaj mamy na komputerze. To jest ważne tutaj dlatego, że zrobię zbliżenie. I teraz tak, tutaj na komputerze musimy sobie sprawdzić, jakie mamy dostępne tutaj nasze sieci Wi-Fi. I teraz, żeby zaprogramować odpowiednio właśnie nasz dekoder, musimy ustawić odpowiedni klawisz funkcyjny. No i w tym celu musimy ustawić klawisz numer 28. Za pomocą Multimouse'a robimy to w ten sposób, że dwa razy naciskamy Shift, raz, dwa. Tutaj w tym miejscu nam... Chwileczkę, jeszcze raz. Raz, dwa. O, i w tym miejscu powinno mrugać Shift. Oczywiście jest to opcja dostępna dopiero chyba z tego, co pamiętam, w wersji 2.0 Multimouse'a. No i teraz wybieramy sobie numer 8, czyli 28 to jest odpowiedni numer właśnie tego klawisza funkcyjnego. No i teraz tutaj za chwilę powinien nam się pojawić Teraz powinien nam się tu pojawić odpowiedni, o właśnie, tutaj Access Point. Jest to RB23 i numerem kolejnym urządzenia. Zaznaczamy sobie to urządzenie, dajemy sobie połącz i teraz tu musimy wprowadzić odpowiedni klucz. Ten klucz oczywiście tu jest dostępny na opakowaniu. Domyślnie jest to 880. No i wprowadzamy sobie 8 0. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i dajemy dalej. Tak. Tu oczywiście jakaś strona Microsoftu się włącza, nie wiem dlaczego. No i teraz powinniśmy mieć podłączenie do naszego urządzenia, właśnie tego RB2300. To jest właśnie nasz już właśnie dekoder. No i teraz w jaki sposób możemy zmieniać dźwięki za pomocą tego dekodera? Włączamy sobie przeglądarkę, wprowadzamy sobie adres, ten adres, który tutaj mamy na opakowaniu, tutaj na dole, tutaj to wpisujemy 192, 168 i tutaj mamy 4.1. No po wprowadzeniu tego adresu tutaj w przeglądarce, tutaj w tym miejscu, dajemy Enter. No i po włączeniu mamy tutaj trzy możliwe ścieżki dźwiękowe. Jedynka, dwójka i trójka. Po wejściu do jedynki tutaj mamy wgrane już jakieś dźwięki. To są właśnie dźwięki wgrane do EP08. Do dwójki to mamy właśnie BR232 spalinowozu. I możemy jeszcze trzeci zaprogramować, ale aktualnie on jest pusty, nic tu nie ma, więc nie przełączymy się na to, bo tutaj po prostu jest to puste. No i teraz w jaki sposób te dźwięki tutaj sobie możemy programować. Także zapraszam teraz do drugiej części filmu, gdzie już pokażę, w jaki sposób te dźwięki możemy wgrywać. Więc tak, teraz w jaki sposób przygotować sobie dźwięki. Zaczniemy od tego, że usuwamy sobie ścieżki numer 2, numer 2 ścieżkę i numer 1. Czy usuwamy sobie te dźwięki, które były wgrane domyślnie. Tak, ścieżkę numer 2 usunąłem. Ścieżkę numer 1 też. W tej chwili dźwięków już w ogóle nie ma dekoder dźwiękowy. Sprawdźmy, czy tak jest. W tej chwili mamy włączony tryb obsługi Wi-Fi, więc musimy sobie ten tryb obsługi Wi-Fi wyłączyć, dlatego że blokuje on działanie dekodera, więc musimy wpierw go wyłączyć, naciskając F8. W tym momencie tryb obsługi Tryb obsługi Wi-Fi został wyłączony. No i teraz możemy sprawdzić, czy działają nam jakieś dźwięki, na przykład klawisz F2. Naciskamy, nic nie działa. Klawisz F1 też nie mamy żadnych dźwięków, nic nie słychać. Więc teraz musimy nowe dźwięki sobie wgrać. W jaki sposób to robimy? Przechodzimy sobie do zakładki, która nazywa się railbox.pl łamane na sounds. Tutaj mamy taką stronę od producenta właśnie Railboxa, gdzie możemy sobie, krótka instrukcja, ale jednocześnie też możemy sobie tutaj generować własne nazwy plików, które odpowiednie funkcje mają zapisane właśnie w formacie tym WAV, którym tak naprawdę musimy przygotować. No oczywiście Wave'y to jest format dźwiękowy, więc musimy to za pomocą jakiegoś urządzenia czy mikrofonu nagrać wcześniej, zapisać to jako WAV. No i później taki plik odpowiednio przygotować. No i tutaj w jaki sposób sobie generujemy. Na stronie właśnie mamy informację, w jaki sposób to robić. Na przykład wybieramy sobie klawisz funkcyjny, na przykład F2. Wybieramy, że ma coś powtarzać na przykład w pętli i generuj nazwę pliku. No i w tym momencie on wygenerował nam nazwę pliku. Nazwa pliku musi nazywać się F2 lub wave. I taka nazwa pliku musi być utworzona i w tym wave musi być po prostu to, co chcemy, żeby działało w pętli pod klawiszem F2. Oczywiście możemy sobie skorzystać z jakichś gotowców. Tutaj te gotowce na stronie też są te, które domyślnie w dekoderze są, czyli EP08 i BR232. Ja sobie już ściągnąłem taki plik, rozpakowałem go. No i tutaj mam różne, różne dźwięki. I teraz tak, pod klawiszem F2 wcześniej tutaj miałem loop F2 i to jest odpowiedni jakiś tam dźwięk w pętli. I ja bym teraz chciał go sobie zamienić tak, żeby pod klawiszem F2 działała mi na przykład działała mi zapowiedź peronowa, która była wcześniej pod klawiszem F15.
Pociąg Intercity, Wawer, do stacji.
Tak. I to jest ten plik. I teraz w jaki sposób ja sobie to robię? Po prostu nazywam sobie ten plik, który tutaj jest, ten F2, który tutaj jest, nazywam sobie w ten sposób, że zaczynam go nazywać od właśnie F2 loop, OK.
Tego w ogóle mogę wyrzucić, nie chcę mieć tego dźwięku F2. W ogóle sobie go wyrzucam, a zapowiedź peronową, którą mieliśmy pod klawiszem F15, ustawiam właśnie, że na początku daję mu nie F15, tylko ustawiam sobie, że F2 lub. No i teraz cały taki komplet z powrotem wgrywam do naszego dekodera, albo tylko wgrywam dokładnie tylko jeden ten plik. Także do wyboru. No i teraz w jaki sposób to robić? Znowu muszę sobie przejść do zakładki, gdzie mam dostęp do tego mojego dekodera pod tym adresem 192.168.4.1. Wcześniej oczywiście muszę pamiętać, że tutaj muszę włączyć sobie Wi-Fi. Włączamy to za pomocą klawisza F8, czyli tutaj włączyłem sobie funkcję klawiszy powyżej 20, no i teraz włączam sobie właśnie tutaj ósemkę. W tym momencie moje Wi-Fi się włączyło w moim dekoderze. Sprawdźmy, czy widać urządzenie. Jest nasze urządzenie. Zaznaczam sobie, łączę się. Łączę się, no i teraz powinno być też dostępne przez tutaj ten adres jest, OK. Wchodzę sobie do mojej ścieżki pierwszej. Wybieram sobie, który plik chcę zaciągać. Zaciągam sobie za pomocą klawisza F, właśnie tego F2 lub, który tutaj zaznaczyłem. To jest klawisz F2. O, to jest ta zapowiedź peronowa. Daję sobie OK. Plik w tym momencie się wczytuje. Wczytał się. No i teraz pod klawiszem F2 w pętli powinna się wykonywać moja zapowiedź peronowa. No i teraz sprawdźmy, czy tak jest. Spróbuję tak zrobić. Wyłączam sobie oczywiście znowu moje Wi-Fi za pomocą znowu klawisza F8. Tak, wyłączyło się. No i przechodzę sobie do klawisza F2. Wybieram sobie klawisz F2. Aha, no właśnie, nie zadziałało. Dlaczego nie zadziałało? Dlatego, że miałem domyślnie ustawioną drugą ścieżkę, która tak naprawdę aktualnie jest pusta. Czyli muszę sobie zaprogramować aktualnie, zaprogramować sobie mój CV202, za pomocą którego można określić, która ścieżka ma być domyślną ścieżką w dekoderze. Wybieram sobie zmiana CV, wpisuję sobie 202. Zmieniam sobie z dwójki na jedynkę. No i teraz, jak sobie wprowadzę klawisz F2, No i słychać, że nasz dekoder za pomocą klawisza F2 odtwarza właśnie zapowiedź peronową. Jeżeli chcę, żeby to działało też pod tą drugą ścieżką, to wystarczy, że tutaj sobie wejdę na drugą ścieżkę. Aha, nie wejdę, przepraszam, bo nie mam w tej chwili ustawionego Wi-Fi, także wpierw musiałbym włączyć Wi-Fi. Znowu włączyć tu Wi-Fi musiałbym za pomocą klawisza F8. O. Podłączyć się do mojego Wi-Fi dekodera. Tutaj on się to pojawił. OK. Nie wiem, dlaczego tu mi przeskakuje do jakiejś strony niedomyślnie. No i teraz mogę sobie właśnie już odświeżyć, wejść sobie do ścieżki numer 2. Numer 2 jest ona pusta. Wybieram sobie teraz ścieżkę numer 2. Wybieram sobie mój klawisz F2, który ma odtworzyć właśnie zapowiedź peronową domyślnie. Tak właśnie, o tą. Ona się wgrywa. Wgrała się i tak naprawdę mam już dwie ścieżki uzupełnione. W jednej i w drugiej mam to samo. No i w dekoderze mogę już w tej chwili sobie wyłączyć moje Wi-Fi właśnie wyłączając to za pomocą klawisza F8. A za pomocą programowania zmieniamy sobie w tym momencie CV202 na ścieżkę numer 2. OK. No i klawisz F2, po naciśnięciu klawisza F2 znowu powinna być zapowiedź już.
Pociąg Intercity do stacji
No i odtwarza się moja ścieżka dźwiękowa, którą tak naprawdę sobie ustawiłem też na drugiej ścieżce. O zapowiedź peronowa, która jest na drugiej ścieżce. Mogę nawet to zrobić na trzeciej, także tu jest widzę tylko maksymalnie 3 i tak dużo, także tak jak powiedziałem, tutaj możemy sobie definiować, w jaki sposób nasze pliki mają się nazywać, bo odpowiednia nazwa pliku generuje jakąś tam akcję odpowiednią na dekoderze. Tutaj tak naprawdę musimy sobie wejść na tą stronę railbox.pl i tam tak naprawdę będziemy mieli informację, jak ten plik się ma nazywać. Dodatkowo możemy też pobrać sobie emulator dekodera, tak jak na przykład w ogóle nie mamy dekodera, chcielibyśmy się pobawić dźwiękami, to można sobie pobrać ten emulator i to jest emulator, który instalujemy na komputerze, natomiast tutaj to już jest na inny film już materiał, także dzisiaj tego już nie będę pokazywał.
Tak, także wygląda programowanie dekodera od firmy właśnie RailBox Electronic. Dekoder naprawdę fajny, fajnie można się nim bawić, można sobie fajnie te dźwięki modyfikować, wgrywać, tak naprawdę bez żadnego dodatkowego urządzenia, które musimy mieć do programowania. I najważniejsze jest to, że wcale nie musimy takiego dekodera wyciągać z naszej lokomotywy, która na przykład stoi sobie już na torach. Musielibyśmy zdjąć, rozebrać tą lokomotywę, podpiąć sam dekoder właśnie do programatora, no i dopiero wtedy ustawiać te dźwięki. A tak wystarczy, że włączymy sobie Wi-Fi i już mamy możliwość modyfikacji takiego dźwięku czy zmiany. Także tak to w skrócie wygląda zabawa takim dekoderem. Mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała tego dekodera oraz jego możliwości, jakie daje. Także naprawdę dla mnie numer jeden w tej chwili, jeżeli chodzi o dekodery dźwiękowe. Najważniejsze jest to, że właśnie jest też tani, w sensie cena jego dużo tańsza jest niż innych dekoderów, które są na rynku. Także tutaj tak naprawdę dwa duże plusy. Jeden mały minusik, który miałem na początku, to dołączony głośniczek, który tutaj był w pierwszym dekoderze, który akurat wyciągnąłem. Nie wiem, czy był uszkodzony, czy coś z tym głośniczkiem było nie tak, po prostu nie było słychać dźwięku. No ale to wystarczy sobie odlutować, przylutować na nowo i już. Natomiast tutaj następne dwa, które mam, to bez problemu działają, także nie wiem, czy to taka była wada akurat tego głośniczka, czy po prostu źle jest przylutowane. Nie sprawdzałem tego. Dobrze, tak to, tak powiedziałem, w skrócie działa wszystko. Film dobiegł już dzisiaj do końca. Jak zwykle zapraszam Was do oglądania innych filmów na moim kanale. A dzisiaj z Wami się już żegnam. Cześć!